Przed meczem mamy możliwość wybrania ustawienia sobie manualnego lub automatycznego przełączania zawodników. Tą opcję możemy tylko ustawić przed meczem, w trakcie nie możemy już tego robić. Aby dokonać zmiany z automatycznej na manualną wystarczy wcisnąć kwadrat. Wślizg. Jedno z bardzo trudnych i ryzykownych zagrań. Aby zrobić wślizg trzeba znajdować się dość blisko zawodnika z piłką i wcisnąć kółko. Wślizgi z tyłu najczęściej kończą się czerwonymi kartkami. Wyjście bramkarzem jest bardzo przydatnym zagraniem w grze. Aby zmusić bramkarza do wyjścia z bramki i interwencji należy trzymać trójkąt. Zabieranie piłki jest podstawowym zagraniem najczęściej stosowanym w obronie. Trzymając X nasz zawodnik atakuje przeciwnika z piłką. Podwójne krycie, bardzo pomocne zagranie, które wzmacnia naszą obronę i utrudnia bardzo przeciwnikowi konstruowanie ataku. Trzymając kwadrat wzywamy najbliższego naszego niewłączonego obrońcę, który zaczyna odbierać przeciwnikowi piłkę i będzie to czynił aż do momentu puszczenia kwadratu lub odebrania mu tej piłki. Przełączanie zawodników dokonujemy poprzez jednokrotne szybkie wciśnięcie przycisku L jeden. Przyspieszenie zarówno z piłką, jak i bez piłki włącza się przyciskiem R jeden. Zawodnikowi z piłką poruszającemu się na przyspieszeniu jest o wiele łatwiej odebrać piłkę niż bez. Proponuję, zwłaszcza nowym graczom, nie nadużywanie przyspieszenia. Bramkarz wykopuje piłkę, gdy naciśniemy kółko. Jeżeli chcemy zagrać piłkę dokładnie poprzez wyrzut ręką, należy nacisnąć X lub kwadrat, gdy bramkarz trzyma piłkę w rękach. Strzał. Podstawowe zagranie w ataku. Aby oddać strzał nogą należy przytrzymać kwadrat i naprężyć odpowiednio moc strzału, która się wyświetla nad nazwiskiem gracza posiadającego piłkę w lewym lub prawym dolnym rogu ekranu. Chcąc oddać strzał głową musimy się odpowiednio ustawić na polu karnym i po dośrodkowaniu nacisnąć kwadrat. Dośrodkowanie. Wyrzutka na pole karne jest to jedno z dość ważnych zagrań i posiada trzy kombinacje. Pierwsza to jest wciśnięcie kółka raz, wtedy piłka jest wrzucona głęboko na pole karne. Dwukrotne szybkie wciśnięcie kółka spowoduje tak zwane dośrodkowanie na krótki słupek.
Trzykrotne bardzo szybkie wciśnięcie kółka spowoduje, że nasze dośrodkowanie będzie niskie praktycznie po samej ziemi. Jeżeli jesteśmy poza strefą pola karnego, wówczas naciśnięcie kółka spowoduje naprężenie siły nad nazwiskiem gracza tak, jak w przypadku strzału. Siła naprężenia stanowi o odległości, na jaką zawodnik wykopnie piłkę. Proponuję te zagranie poćwiczyć przed meczami w opcji trening. Podanie do najbliższego zawodnika dokonujemy poprzez naciśnięcie klawisza X. Podanie na dobieg jest to zagranie, które stosujemy poprzez naciśnięcie trójkąta. Prostopadłe zagranie górą wykonujemy przytrzymując L jeden i naciskając trójkąt. Lobowanie bramkarza nie jest prostym zagraniem, wymaga wiele treningu i wyczucia. Jeżeli idąc sam na sam z bramkarzem widzimy, że ten bardzo szybko wychodzi z bramki, możemy przytrzymać L jeden i w odpowiednim momencie naprężyć siłę strzału adekwatną do odległości od bramki poprzez naciśnięcie kwadratu. Jest też druga metoda, tak zwany lekki lob. Biegniemy na bramkę i naciskamy kwadrat. W czasie naprężania naciskamy równocześnie kierunek w przeciwną stronę biegu zawodnika. Przełożenie nogi nad piłką jest efektownym trikiem, ale w praktyce nic nie daje i nie zmyla przeciwnika to zagranie. Aby to zrobić, trzeba nacisnąć bardzo szybko trzy razy L jeden. Kiwka zawodnika tylko na połowie przeciwnika działa. Nie jest to proste zagranie i może sprawić duży problem nowym graczom, ale od czego jest opcja trening w Winning Eleven? Aby zrobić kiwkę, należy nacisnąć kwadrat i szybko X zanim zawodnik zdąży kopnąć piłkę. Ten trik wymaga szybkiej reakcji przez gracza. Jest bardzo przydatny w sytuacjach sam na sam z bramkarzem. To zagranie jest bardzo przydatne. Wypuszczenie piłki przy pełnym biegu pozwala nam szybciej poruszać się po boisku. Podczas biegu trzymając R jeden i kierunek biegu należy ponownie nacisnąć szybko dwukrotnie kierunek biegu zawodnika, oczywiście cały czas trzymając R jeden. Przepuszczenie piłki pod nogami jest dosyć prostym zagraniem. Należy podać piłkę do zawodnika X i jak już on ma ją przyjąć, naciskamy R jeden. Zawodnik przepuszcza piłkę pod nogami i niejednokrotnie zmyla przeciwnika. Podczas wykonywania rzutu wolnego, naciskając kółko i jednocześnie trzymając kierunek do tyłu, piłka zostanie podana bardzo mocno po ziemi. Jeżeli kierunek trzymamy do przodu i naciśniemy kółko, piłka zostanie podana górą. Chcąc zagrać krótkie podanie do najbliższego zawodnika, naciskamy X.
Naciskając trójkąt wykonujemy długie podanie po ziemi. Rzut wolny sprzed samego pola karnego najlepiej wykonywać trzymając kierunek w tył i odpowiednio naprężając siłę strzału kwadratem. Z odległości powyżej dwudziestu pięciu metrów od bramki do trzydziestu najlepiej strzelać tylko naprężając siłę strzału poprzez naciśnięcie kwadratu. Powyżej trzydziestu metrów proponuję trzymanie kierunku do przodu i odpowiednio naprężyć siłę strzału kwadratem. Można i tak strzelać bramki pod nogami podskakujących piłkarzy w murze. Strzelanie goli ze stałych fragmentów takich jak rzut wolny wymaga dużo ćwiczenia na treningach. Po każdym strzale możemy jeszcze piłkę podkręcać poprzez trzymanie kierunku w prawo lub lewo. Bardzo ważną rzeczą podczas wykonywania rzutów wolnych, zwłaszcza strzelania na bramkę, jest odpowiedni wybór strzelca. Również powinniśmy zwracać uwagę na formę, jak i zmęczenie zawodnika w końcówce meczu, bo wszystkie te elementy składają się na siłę i celność strzału. Rozegranie krótkiego rogu wykonujemy naciskając X. Trzymając kierunek do tyłu i naciskając kółko, zawodnik dośrodkuje po ziemi na pole karne. Aby dośrodkować na główkę do naszych napastników, przytrzymujemy kółko i naprężamy siłę wykopu. Jeżeli chcemy wykonać płaskie silne dośrodkowanie na pole karne, trzymamy kierunek do przodu i naprężamy kółkiem. Po wykopnięciu piłki możemy podkręcać ją trzymając kierunek w prawo lub lewo, dokładnie tak samo jak przy strzałach z rzutów wolnych.